Witam. Witam serdecznie. Pogrywamy sobie. Casual. <clears throat> Napiszemy hihi. Mamy bardzo ładną rękę. I powiemy niestety 4 piki z tą ręką powiemy. Całkiem szansowna ręka. Pikowych 6, karowa 7. O. O, to lubię. 5 pików mi dołożył. Pas. A kto to jest kapitan? Kapitan skoczył w 5 trefli. Nie, nie będziemy tam. No daj kontra. Dian. 6 pików mój dołożył, ale to pas. No dobra. No ciekawy jestem. 6 trefli. No dwie treflowe do oddania. Oni na te trefle leżeli i kwiczeli, oddawali kierowe. A jeszcze kier do oddania. Ajajaj. Jeszcze kier do oddania. Resztę biorę. A i uciekł mi. I uciekł. Oni na 5 trefli leżeli, bo oddawali dwie karowe i kiera. O, to tak dużo nie leżeli. Spasuje. Jakieś podejrzane. <clears throat> On, partner otworzył tref na 3 treflach, ten rzucił 5 trefli, a mógł powiedzieć w kara.
To jest ten kapitan z Turcji. No Turek może być dynamiczny, a Dian? Nie wiadomo skąd. 2005. A moja Zuzia? Zuzia ma na imię Irena. No to jest piękne. Zuzia ma na imię Irena. No spasuj, Irenko. Zostaw te dwa kiery z konterką. Nie rozpoznano. No ja już nie. Ja pas. To ten ma w kierach, że kontrował. Z drugim asem kier skontrował. No pięknie. A Zuzia Irena co? Nie ściągaj trefla, Zuzia Irena. Ty, Zuzia, nie liczysz? Nie mogła Zuzia Irena wyjść w pika? O! W karo wyszła <clears throat> Zuzia Irena. Swoje 3 pik. Przegraliśmy 0-4, czyli prawie nic, a czy mogliśmy coś zrobić? Jakby to powiedzieć, Zuzia, powinienem dopchnąć do szlemika. Ale ci nie zrobię tego. Zuzia Irena otworzyła 4 kiery na drugim ręku. No zobaczymy, ile ma tych kierów. Powinno być przynajmniej 7.
Ja dostaję wsparcie w pozostałych kolorach. No ma dużo. No tu trzeba wstawić waleta, bo to nie jest pod asa. Waleta trzeba wstawić. Waleta. No nieszczęśliwie. Odda jeszcze pika i dwa trefle. No bierz raz. As. No as. Jeszcze król. No kiepsko. Dama pik. Dama pik. Dama pik. Może wskoczą asem. Dama pik. No Irenko Zuziu, dama pik nie ma. No. Ruszyło. Może wskoczą asem. Wskoczył asem. Nie, ten też nie umie grać. I w karo zagraj. Dziewiątka. No po co król? I szybko pik i jeszcze to wygra. Szybko pik, a nie wygra. Nie trafiła pik. No dwójka pik. Wyrzuć trufla. Jeszcze raz pik, wyrzuć trufla. Ósemka pik nie jest dobra. No i zobaczymy, czy podłożenie dziewiątki karo. Nie, nie robiło nic. Różnicy. Szczęśliwie bez jednej. Za 100. A były do ściągnięcia pik, dwa trefle, karo i kier. Wygraliśmy 1 i 1. Ale tak się nie licytuje.
Nie robi się tego na pierwszym, drugim ręku, bo partner nie wie, co zrobić. Tu partner spasuje. Salik z Turcji. A nie, teraz partner powie dwa kiery, nie spasuje. No dawaj Zuzia i Renko cztery kiery. No co sobie żałujesz? Jak się wygłupiać, to się wygłupiać. Ładnie się do tej pory wygłupiałaś. Cztery kiery. No proszę. No. Pięć kierów. Ale Irenka ma temperament. Skąd ona wie, że mam singla w Boston nie daje kontry? Salih? A bez kontry? Puścili to bez kontry, to Irenka musi być napakowana. Dlaczego pięciu trefli nie skontrowała? Ojejku. Może i dobrze tych pięciu trefli nie skontrowała. No jak źle zagra, to wygram to. <clears throat> Bez jednej. Dawać damę. Dobrze zalicytowała. A im pięć trefli szło. Oddawali kiera i karo. I nikt nie grał. Czekam na kontrę.
No listuję w kara na przebitkę. Oho, ho, ho, moja Zocha. Przecież dwa pik to było słabe. A tu nagle przybyło? O asy pyta. Dwa asy. Skazałem na króla kier. A masz jeszcze króla pik, Zuziu? Masz, Zuziu, króla pik? Nie masz. No to teraz na kara polecą kiery. A, mój ma dwa, Zuzia ma dwa asy. Które ma asy? Nie, jednego ma. Chyba tego kierowego właśnie. Bij asem. Tego nie masz. A po co ciągnie te piki? Stół dobry. Myśmy mieli tyle kierów?
Przy stół dobry. Muszę otworzyć. Dwie kierowe były do ściągnięcia. A kara 5 karo kontrujemy. Asów nie mamy. No list karowy poproszę. Dziękuję. Mamy 6, 10, 16. Oni mają 24, ale jakoś to równomiernie rozłożone. Kiera wyrzucił. No i dobry znak. To co to było?
To przebijamy. Przebijamy, jak przebijemy treflę malutką. Ho, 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 ho. Ale się skiepścił. Zostały im 3 piki. Dajemy. Hop. Mhm. O, zostały im 2 piki, ale beznadziejnie grają. Ten ma jeszcze kiera. Mhm. Oni już pików nie mają. Tego przebiję waletem pik. I moja. Ale wygrałem. Za 8 i 2. No mi chłopaki trochę pomogli, bo oddania była karowa, kierowa. Zuzia ma 5 pików. Krzysio z USA.
No Zuzia, pokaż jak ty grasz. Zuzia i ręką. Dużo dostałaś ode mnie. No. Pikowych 6, 10, 10 lew widzę. 11 lew widzę. Tylko kierów nie impasuj. Na impasie asa trefl, szlemik. Kierów nie ma sensu impasować, bo przy ten cyrkul Tulus ma tam komplet. No i trefl do króla. Trefl do króla. Aha, będzie przebijać. No impas, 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 dziewiątka kier na impas. Dziewiątka kier na impas. Może być ósemka. Bijemy. Karo, karo, przebijamy i oddamy tylko jednego trefla. No trefl. Kiera lewe wyrzuciła. Lewe wyrzuciła, na którą mogła wyrzucić dwójkę trefl. Jest szansa, że tutaj jest no król. Aj. Dziewiątka pik była lewą. No ale skąd to można wiedzieć? <clears throat> No nie mogę powiedzieć 4 kier, nie mogę dać kontry. Nie mam dobrego listu.
Nie będę tego kontrolował. Tych sześciu karo. Zawistuję spod waleta. Trefl niestety. Co, Zuzia i Renka chciała dać kontrę? No, król pik bez wartości. Chyba że będzie im pasować damę karo. To jest szansa obłożyć. No. No może Zuzia ma trzecią dziesiątkę karo i zagra w trefla. Kiera znaczy się. Zuzia może mieć trzecią dziesiątkę karo. Ten nie miał. Zaraz, jak to? Jak to sześć karo on powiedział? Jak mógł powiedzieć sześć karo? Przecież tam nie było tych kar tylu. A, mógł powiedzieć sześć kar, miał drugiego waleta. Może pika nie ma. Ma pika. Co to było? Czy nie było drugiego impasu? Mhm. No bij trefla.